Zobaczmy odmianę Ligol. A teraz odmianą Golden i odmiana Red Jonaprince. Odmiana będzie Muna. Zobacz, jeszcze Boskoop. Odmiana Najdared. Gala Dark Baron. Ok, i kwatera z odmianą Golden. Jeszcze gdzieś pojedyncze kwiatki. Ale tak to wygląda. No tu jest dużo za dużo. Tutaj na pewno jest 50% do zrzucenia. Tutaj pewno pójdzie Maxel w maksymalnej dawce. Jeszcze nie, bo zawiązki jedno jeszcze z kwiatu centralnego nie mają centymetra, ale towaru jest dużo za dużo. Towaru jest dużo za dużo, to się wszystko trzyma. No zobaczcie, przecież to... Nawet jakby było mniej, z tego co widzicie, to i tak bym generalnie to przerzedzał, bo co roku żeby było, tak? A nie, że jednego roku się drzewo wysili, a potem będzie kiepsko. To tyle, jeżeli chodzi o Goldena. Dobrze, to jeszcze zobaczmy odmianę Ligol. Tak to wygląda. Ona już jest na Maxel. Tylko dzisiaj akurat nie ma temperatur. Ale to jest też do oporu. Dołami jest trochę mniej, ale to nie tak, to nie znaczy, że nie ma. Jest. Ale tak wygląda Ligol. Albo musicie uwierzyć, albo nie, ale jest dużo za dużo. Dalej jest dużo za dużo. Na niektórych drzewach. Czy się sypie? Nie, nie sypie. Czy to się wszystko trzyma? Tak, to się wszystko trzyma. Także tutaj musi iść ostre przerzedzanie dalej. Bo tu jest tego wszystkiego do oporu. Są drzewa, gdzie jest naprawdę za dużo. Ok. I odmiana Red Jonaprince. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest go mniej, tak jak wszyscy piszecie, jak wszyscy nagrywacie filmy, pokazujecie, ale czy go nie ma? Jest optymalnie. Może inaczej. Prince'a to na pewno już nie warto przerzucać chemicznie. Już go zostawić tak, jak jest. Tak.
Dużo liści, to się wszystko pochowało, ale jak tak na spokojnie sobie przepatrzycie sobie wszystkie pędy, no to tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Naprawdę, no, jak na Prince'a starczy. Co roku, żeby miał tyle i nie potrzeba 120 ton z hektara. Ok, i kolejna odmiana będzie Muna. Zobaczycie. Tu już było NAA. Tu już była benzyloadenina wczoraj. Już z kwiatu centralnego mamy centymetr. Także to jest jeszcze efekt. No jeszcze nie wiemy, jak się sypnie po Maxcelu. Ale Pomonit tutaj nie dał rady. To zobaczymy, jak sobie Maxcel z tym poradzi, bo widzicie, jest bardzo, no dużo za dużo, nie? Jest dużo, dużo za dużo. Muna podobna do Prince'a, jeżeli chodzi o jabłko, ale jeżeli chodzi o owocowanie, to widzicie. I to tak dołem, górą w miarę, ale dołem to jest po prostu, nie, to jest za dużo. To jest dużo za dużo. No gdzie nie spojrzycie, to tego jest do oporu. Także już w kwitnienie było wiadomo, że Muna będzie do przerzedzania i to do ostrego. Piąty rok po posadzeniu, 4 lata takich konkretnych zbiorów i tak się prezentuje Muna na dzień dzisiejszy. Ok, jeszcze boskoop. W tamtym roku miał dużo mniej, a w tym roku tylko przerzedzane było NAA. Na razie się trzyma. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mało jest zawiązków centralnego. Okej, gdzieś tam kubkami ten boskoop jest, ale tak wygląda na chwilę obecną boskoop. Odmiana Najdared. Nie wiem, czy trzeba komentować.
Tylko to dużo w sadzie jej nie ma, bo to jest... No ale sami widzicie. Gala Dark Baron. Tak wygląda Gala Dark Baron. Jak u wszystkich pewno z galami to nie ma problemu. Pomimo, że to jeszcze długo czasu, pamiętajcie, to jeszcze nie, że tu już się hura optymizm, ale pod względem zawiązania Gala Dark Baron wszystko ok.